Nazywam się Mariusz Szynkaruk, jestem inżynierem do spraw oprogramowania i szkoleń oraz nowych wdrożeń w firmie ANCA. Obecnie znajdujemy się w firmie JG Group, gdzie uruchamiamy cztery kolejne maszyny. Są to maszyny MX7 Linear, wyposażone w silniki liniowe na osiach X i Y, które zapewniają ogromną stabilność przy produkcji narzędzi seryjnych.
Laser w połączeniu z automatycznym podajnikiem wyposażonym na tej maszynie MX7 Linear gwarantuje bezobsługową pracę maszyny, jednocześnie z utrzymaniem ciasnych tolerancji, bez ingerencji operatora, co przekłada się na dokładność narzędzi, czas ich wyprodukowania oczywiście bardzo się skraca także z powodu automatyzacji tych urządzeń. Jakość wykonania w połączeniu z użytym tutaj automatycznym otwieraniem ściernic, czyli urządzeniem White Stick, pozwala na zagwarantowanie, że rowkowanie danych detali będzie przeprowadzane w sposób bardzo stabilny i powtarzalny. Jako lider wśród producentów szlifierek CNC narzędziowych gwarantujemy pełne wsparcie naszym klientom w najnowsze urządzenia doby techniki. W tym wypadku firma JG Group na wyposażeniu swojej najnowszej maszyny MX7 Linear ma urządzenie laser, które wspomaga produkcję, utrzymując założone wytyczne technologiczne i co do utrzymywania tolerancji.